Podcast Ku spełnieniu dla wszystkich, którzy pragną żyć pełnią swojego potencjału i w zgodzie ze sobą. Witam Cię bardzo serdecznie. Tutaj Justyna Grochocińska z Pracowni Transformacji Wewnętrznej Slow Soul. Dzisiaj przed nami 64. odcinek podcastu Ku spełnieniu i kontynuujemy serię Obfitość bez walki. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak praktyka wdzięczności i wdzięczność ogólnie sabotuje Twoją obfitość i manifestowanie tego, czego pragniesz. I tu porozmawiamy o dwóch aspektach. Pierwsza rzecz, pierwsza blokada, pierwszy sabotaż zachodzi na etapie już stawiania samej intencji. Druga blokada może pojawiać się podczas realizacji sięgania po to, czego pragniesz. Więc chronologicznie zacznijmy sobie od intencji. Żeby po cokolwiek sięgnąć, cokolwiek wykreować, cokolwiek zmanifestować w swoim życiu, najpierw musimy wiedzieć, co to ma być, czego chcemy. Czyli najpierw zaczynamy od intencji. Często jest tak, że już na etapie tej intencji my mamy w sobie bardzo duży opór właśnie, żeby sięgać po coś konkretnego, żeby chcieć czegoś konkretnego, a już w ogóle, żeby chcieć czegoś dużego lub chcieć czegoś więcej. No bo tak nie wolno. Tak nie może być. My nie możemy być takie, że ciągle czegoś chcemy. No w dupach się po prostu przewraca. Ja powinnam być wdzięczna za to, co mam i cieszyć się tym, co mam i nie chcieć od życia więcej. I to jest koronny moment, kiedy generalnie rzecz biorąc Twój proces manifestowania zostaje wywalony do góry kołami, absolutnie sabotowany przez tak zwaną praktykę wdzięczności. Kiedyś rozmawiałam z klientką podczas bezpłatnej konsultacji i ona mówi, że no tak właściwie to to, co by chciała osiągnąć podczas transformacji, to po prostu zacząć się cieszyć tym, co mam i nie chcieć więcej. Mówię, no okej, dobra, gratuluję, ale ja Ci w tym nie pomogę. To jest jedna z takich rzeczy, które w momencie, kiedy słyszę, to mówię, nie, ja nad tym nie pracuję, ponieważ Jakby pragnienie czegoś więcej nie jest zbrodnią. I jeśli pragniesz czegoś więcej, to nie jest to znak, że ci się w dupie poprzewracało, tylko znak tego, że to, co masz aktualnie, mimo to, że może wyglądać przepięknie, przewspaniale i przezajebiście, nie jest dla ciebie wystarczające i chcesz czegoś ekstra. I to jest jak najbardziej super, to jest jak najbardziej okej. To nie jest przejaw egoizmu, egocentryzmu czy czegokolwiek więcej. Oczywiście pobudki do tego, żeby chcieć czegoś więcej, mogą być różne. Możemy robić to z poziomu ego, ale często robimy to po prostu z poziomu naszej duszy, ponieważ nasza dusza inspiruje nas do tego, żeby żyć pełnią swojego życia. Żyć takim życiem, które jest w zgodzie z nami, które jest autentyczne, gdzie wyrażamy w pełni siebie. I w momencie, kiedy my tkwimy w rzeczywistości, która nas nie satysfakcjonuje, mamy do dupy pracę, nie dogadujemy się u siebie w rodzinie, nie dogadujemy się z mężem i stwierdzamy, że no w sumie generalnie nikt nie jest chronicznie chory, nie przymieramy głodem, dzieci są sprawne, jeździmy raz w roku na wakacje, no to chyba wszystko mamy, co powinniśmy chcieć i nie powinniśmy sięgać po nic więcej. Dokładnie tak, grzeczna dziewczynka nie powinna chcieć nic więcej. Powinniśmy się zadowalać tym, co mamy. I jeszcze Bogu dziękować, że tak właśnie w naszym życiu jest. Ale świadoma kreatorka swojej rzeczywistości może sięgać po to chce. Kiedyś była taka chyba książka, nie wiem, nigdy tego nie czytałam, ale tytuł był chodliwy, że grzeczne dziewczynki idą do nieba, a niegrzeczne idą tam, gdzie chcą. I to generalnie rzecz biorąc jest dokładnie ta sama dynamika. W momencie, kiedy my jesteśmy wdzięczne, zgadzamy się, jesteśmy wdzięczne za to, co mamy i to jest dla nas wystarczające, to idziemy do nieba. Ale w momencie, kiedy mówimy, fajnie, no to, co mamy, jest naprawdę spoko, ale ja chcę więcej. Ja chcę wszystko. Pamiętam, że ja zostałam wychowana właśnie w takim przekonaniu, że nie mogę mieć wszystkiego. Że życie nie jest czarno-białe i generalnie rzecz biorąc trzeba się na coś zdecydować, bo nie można mieć wszystkiego. I przez długi czas w to wierzyłam. I jakby brałam to na klatę, że w momencie, kiedy na przykład rzucam wszystko, jadę, przeprowadzam się do Azji, podróżuję, jadę w roczny road trip, to wtedy zawsze coś tracę i generalnie to nie jest tak, że mogę mieć wszystko. Ale przyszedł taki moment olśnienia, powiedziałam, nie, <laughs> to tak nie działa. Ja tutaj kreuję, mogę sobie wykreować takie okoliczności i takie życie, że okej, nie będę miała wszystkiego, ale ja nie chcę mieć wszystkiego, ja chcę mieć wszystko to, czego ja pragnę, a nie wszystko to, co jest dostępne. To jest zupełnie inna kategoria. I można sięgać po to dokładnie wszystko, co pragniemy. Ale w momencie, kiedy właśnie jesteśmy zafiksowane w tym takim paradygmacie wdzięczności, bycia wdzięcznym za to, co mamy, to niestety to więcej niekoniecznie jest dla nas dostępne. A kto nam jakby ogranicza dostęp do tego więcej? No nikt, my same sobie to robimy. Więc tu jest pierwsza linia, gdzie sabotujemy swoją manifestację dzięki górnolotnej wdzięczności. I o samej wdzięczności nie ma nic w tym złego. No nie? Jakby wdzięczność jest po prostu tak jak grawitacja, neutralna, tylko to, jak jej użyjemy, może być na plus lub generalnie rzecz biorąc na minus. Ale właśnie wdzięczność wspomaga taki obraz właśnie grzecznej dziewczynki, też taki obraz tego, że my jesteśmy tutaj dziećmi, a coś większego na świecie nami się opiekuje, daje nam coś, kiedy jesteśmy dobre albo dobrzy i zabiera nam, jak jesteśmy źli. I okej, to wszystko jest piękne, to wszystko było do niedawna dość mocno aktualne, ale od momentu, kiedy zdajemy sobie sprawę, że tak na dobrą sprawę, to my tu rządzimy. I ten boski pierwiastek, który mamy w sobie, sprawia, że jeśli czegoś chcemy, to po prostu musimy ruszyć dupę z kanapy i to wykreować, a nie łudzić się i, że tak powiem, modlić o to, żeby to spadło z nieba. To tak nie działa. Po to mamy wolną wolę, żeby z tej wolnej woli korzystać i działać. I tu przechodzimy dość gładko do drugiego elementu, który zarąbiście sabotuje proces manifestacji. Mianowicie, i także finansów. Finanse generalnie rzecz biorąc bardzo mocno przez taki mindset cierpią. Jesteśmy wdzięczne. I teraz pytam Cię, jeśli jesteś wdzięczna, jeśli piszesz coś w swoim dzienniku wdzięczności, wrzucasz coś do słoika wdzięczności, to komu tak naprawdę jesteś wdzięczna? Czy jesteś wdzięczna na przykład rodzinie? Czy jesteś wdzięczna wszechświatowi? Czy jesteś wdzięczna Bogu, Matce Ziemi? Komu jesteś wdzięczna? Rzadko w tym momencie pada odpowiedź: jestem wdzięczna sobie. A to jest na dobrą sprawę jedyna osoba, której wdzięczna być powinnaś. Bo w momencie, kiedy osiągasz sukces, kiedy na przykład udało ci się zarobić jakąś kwotę, o której marzyłaś, udało ci się zdobyć klienta, nad którym ciężko pracowałaś, udało ci się zrobić cokolwiek, to powiedz mi, kto pracował nad tym sukcesem? Wszechświat, Pan Bóg, twoja rodzina. Czasami jest to wspólny wysiłek, wiadomo, ale przeważnie byłaś to ty. To ty zakasałaś rękawy i zrobiłaś robotę. Więc komu powinnaś być wdzięczna?
Sobie. I to także nie jest egoizm. To także nie jest przejaw egocentryzmu. To jest po prostu zdrowy rozsądek. Bo w momencie, kiedy my cały czas pracujemy ciężko, ale za nasze efekty doceniamy nie same siebie, tylko kogoś na zewnątrz, to cały czas zmagamy się z cały czas tym samym paradygmatem i cały czas kultywujemy ten obraz zewnętrznego autorytetu. To jest ktoś mądrzejszy od nas, bardziej doświadczony od nas, kto stoi na zewnątrz i dużo lepiej zarządza naszym życiem, niż my same byśmy to zrobiły. I to może być nasz mąż, to może być nasz rodzic, to może być nasz szef, szefowa, może to być Pan Bóg, może to być wszechświat, może to być Twój przewodnik duchowy, Twoja intuicja, a nawet Twoje wyższe ja. Mimo to, że te ostatnie rzeczy, które wymieniłam, czy na przykład Twoja dusza, to wszystko są części integralne Ciebie, więc generalnie rzecz biorąc jakby nie powinniśmy się ćwiartować i stwierdzać, okej, to ja głupia tutaj nic nie umiem, ale za to moje wyższe ja po prostu tak super tym wszystkim zarządza, że hej, no po prostu wszystko hula. Muszę iść za flow, za intuicją, wtedy wszystko będzie dobrze. Okej, jasne. Bo to jest troszeczkę łatwiejsze. W momencie, kiedy my przerzucamy władzę, moc nad sobą, na ten zewnętrzny autorytet, bez znaczenia co to jest i jak to nazwiemy, to pozbywamy się odpowiedzialności, bo ten, kto ma moc, ten ma odpowiedzialność. A w momencie, kiedy ja mówię, no dobra, no to za manifestację mojego dobrobytu jest odpowiedzialny wszechświat, no to w momencie, kiedy ja nie mam tego dobrobytu, no to kto jest winny, że nie mam pieniędzy? No nie ja, wszechświat. I to jest dość wygodne, ale także jest to niesamowicie odbierające moc i sprawczość. Bo w momencie, kiedy ja biorę sprawy w swoje ręce i mówię, okej, dobra, wszechświat tutaj, który jest generalnie rzecz biorąc neutralny i on dostarcza mi materiału bez znaczenia, czy postanowię zmanifestować sobie fajną wypłatę, czy postanowię, że tak powiem, <laughs> zniszczyć sobie życie, to mnie będzie tak samo wspierał w tym, bo mam wolną wolę, więc wszechświat wspiera mnie w tym, co wybiorę. Ale wybór i działanie leży po mojej stronie. Więc w momencie, kiedy ja biorę sprawy w swoje ręce, mówię, okej, ja chcę to, dokładnie to. I teraz mówię, dobra, no to teraz ja działam, ty mnie wspierasz. Wtedy zaczyna się magia, ale w momencie, kiedy ja robię, <laughs> ja chcę to, daj mi to, <laughs> Albo jeszcze lepiej, nie wiemy, czego chcemy i jest, o wszechświat, daj mi, no nie wiem co, ale to mi, takie coś bym chciała, tak mniej więcej to chciałabym być szczęśliwa. No ale co chcesz? No nie, no nie wiem co chcę, ty mi powiedz. A wszechświat mówi, nie, ty mi powiedz. Nie, no ty mi powiedz. No i <laughs> tak się bujamy, no nie? Nic dziwnego, że generalnie rzecz biorąc jakby no nic nam z nieba nie spada. Generalnie rzecz biorąc to tak nie działa. Ponieważ my przyszliśmy tutaj na tą planetę, na tą tutaj kulę ziemską po to, żeby cieszyć się i bawić swoją własną kreacją. A kreacja polega na tym, że coś generalnie rzecz biorąc trzeba z czegoś zrobić. I problem z zewnętrznym autorytetem, któremu my jesteśmy wdzięczne i który cały czas kultywujemy, poza tym, że zabiera nam to moc, to także generalnie rzecz biorąc uczy nas cały czas, że my nie jesteśmy, jakby to powiedzieć, odpowiedzialne za naszą sytuację. My tutaj niczego nie kreujemy, tylko generalnie rzecz biorąc, jeśli coś do nas przychodzi, to przychodzi z zewnątrz. I to jest tak, że w momencie, kiedy w moim życiu się dobrze dzieje, to znaczy, że byłam właśnie tą dobrą dziewczynką i dostałam nagrodę od czegoś, co jest większe i mądrzejsze ode mnie. I w momencie, kiedy oczywiście nie ma <laughs> tego, co chcemy, to znaczy, że byłam złą dziewczynką i nie zrobiłam tego, co trzeba, źle postępowałam i spotkała mnie kara. Byliśmy w tym paradygmacie mega długo. To były całe wieki, wieki ciemne. Aż do teraz, kiedy budzi się w nas właśnie świadomość tego, że mamy w sobie ten niesamowity, absolutnie nieograniczony potencjał właśnie tej boskiej istoty, która jest w nas. I dzięki temu i uświadomieniu sobie tej mocy możemy generalnie rzecz biorąc kreować wszystko to, czego pragniemy. Oczywiście ograniczają nas prawa fizyki i ogranicza nas, że tak powiem, ciąg przyczynowo-skutkowy i jakby wymiar czasu, to ludzkie tutaj doświadczenie jednak jest podporządkowane, zwłaszcza w tym wymiarze 3D, pewnym zasadom, takim jak fizyka na przykład. Ale w momencie, kiedy działamy jakby w nurcie praw <laughs> natury, to jak najbardziej jesteśmy w stanie wykreować to, czego chcemy. To wymaga jakiegoś wysiłku, to nie musi być ciężka praca, ale sama kreacja jest po naszej stronie. Tu nic nie spada z nieba i tu nie ma nikogo, kto daje, jak jesteś dobry, a zabiera, jak jesteś zły. To wszystko my sobie robimy na poziomie naszej głowy, naszego mindsetu. Więc już dobrze wiesz, że mając w głowie to, że jesteśmy wdzięczne komuś z zewnątrz, zewnętrznemu autorytetowi, to już od samego początku wiele rzeczy może pójść nie tak. Po pierwsze, nie sięgniesz po to, czego pragniesz. Po drugie, będziesz czekać, aż ktoś na zewnątrz da ci to, czego pragniesz i czego potrzebujesz.
I oczywiście tutaj w koncepcie tego zewnętrznego, mądrzejszego nadzorcy nad nami pojawia się jeszcze ten element zasługiwania lub niezasługiwania na to, czego pragniesz. No i oczywiście, jak jesteś złą dziewczynką, to możesz nie dostać tego, czego chcesz. Gówno prawda. Ty tu rządzisz i ty tu kreujesz. I oczywiście tutaj wpływamy na ocean gigantycznej mocy, gigantycznej możliwości i gigantycznej odpowiedzialności. No, ponieważ jak już odnalazłam tą moc w sobie, już wiem, że mogę kreować, że jestem nieograniczoną kreatorką swojego własnego doświadczenia, no to nie mam żadnych wymówek i przydałoby się już teraz naprawdę ruszyć 4 litery z kanapy, co w ten weekend mi przychodzi okropnie ciężko, i zacząć coś robić ze swoim życiem produktywnego. I oczywiście tu pojawia się opór przed działaniem, opór przed manifestacją. I jak dokładnie to działa i dlaczego my tak naprawdę nie kreujemy tego, czego chcemy? Bo cholernie boimy się tej swojej mocy, opowiem Wam w następnym odcinku. W kolejnym odcinku będziemy mówić o tym, jak działa manifestowanie, jak przebiega, na czym polega i że to nie jest żadna czarna magia ani zaklęcia, tylko generalnie rzecz biorąc proces, który jest praktyczny, logiczny i który jest, że tak powiem, dla nas do zarządzania. Że tak powiem, to jest tak, że my posiadając wiedzę, kim jesteśmy na poziomie duszy, jak jesteśmy zaprojektowani do tego, żeby manifestować, my jesteśmy w stanie po prostu tym procesem aktywnie zarządzać. I dzięki temu właśnie sięgać dokładnie po to, czego pragniesz, a nie zadowalać się i być wdzięcznym za to, co masz. I ja serdecznie zachęcam Cię do tego, żeby przestać być wdzięcznym wszystkim naokoło, zacząć doceniać siebie i wkroczyć na tą niesamowicie ekscytującą drogę bycia świadomą kreatorką swoich własnych okoliczności. Jeśli chcesz zacząć tak żyć, jeśli chcesz sięgać po to, czego pragniesz, bez tłumaczenia się komukolwiek, bez przepraszania, że żyjesz, zapraszam Cię bardzo serdecznie na bezpłatną konsultację, która jest niezobowiązująca, to jest po prostu czas dla Ciebie. Ja oczywiście jak zawsze służę informacją, radą, jak szybko i skutecznie przejść z miejsca, gdzie jesteś teraz, do miejsca, w którym chcesz się znaleźć. Dzisiaj już bardzo serdecznie Ci dziękuję. Link do konsultacji jak zawsze w opisie podcastu lub na stronie www.slowsoul.org/konsultacja. Dzięki, do usłyszenia za tydzień.